W czasie pandemii komunikacja cyfrowa stała się dominująca. Liczba incydentów w sieci wzrosła o czterysta procent od początku pandemii, tak podało F B I. Co prawda siedemdziesiąt procent Polaków zdaje sobie sprawę z cyfrowych zagrożeń, ale nadal co trzeci nie zabezpiecza swojego komputera hasłem.
Przy pomocy komputera i telefonu rozmawiamy ze znajomymi, robimy zakupy, wykonujemy obowiązki służbowe. W związku z tym niejako tracimy czujność, ponieważ tak często wymieniamy się danymi, informacjami z innymi osobami, że możemy czasami tych zasad bezpieczeństwa nie stosować, ponieważ powtarzaliśmy to tak wiele razy i nic się nie stało, że w pewnym momencie przestajemy uważać na zagrożenie.
Jak pokazuje wrześniowe badanie Polacy w pandemii, prawie połowa badanych mówi, że obecnie częściej robi zakupy za pośrednictwem internetu. Handel w sieci rozwinął się, a dostawy do domu stały się alternatywą dla tradycyjnych zakupów. W czasie takich zakupów podajemy dane swojej karty kredytowej, korzystamy z platform płatniczych, które przekierowują nas na stronę naszego banku. Równolegle korzystamy też z komunikatorów czy mediów społecznościowych. Podawanie haseł czy danych, często wrażliwych, stało się więc rutynowym działaniem, dlatego łatwiej dajemy się podejść przestępcom.
Istnieje wiele sprawdzonych sposobów na minimalizację ryzyka cyberataku. Należą do nich dbanie o silne hasło, zmiana tego hasła dostatecznie często, sprawdzanie, z kim mamy do czynienia, jaka to jest strona internetowa, potwierdzanie tożsamości osób, jak również dbanie o to, aby nasz komputer w momencie, gdy go pozostawiamy, był w stanie wylogowanym, aby dane drażliwe nie znajdowały się na monitorze.
Cyberprzestępcy najczęściej atakują za pośrednictwem wiadomości, które mają wyłudzić od nas hasła i dane. Dlatego tak ważne jest, by nie wpadać w rutynę i pamiętać o zagrożeniach w sieci.